W dzisiejszym odcinku programu Ogród Warzywny powiemy między innymi o opryskach zapobiegawczych na pomidorach, o wysiewach rozsad warzyw na poplony oraz o warzywnych żniwach. Zapraszamy! Druga połowa czerwca jest pierwszym okresem prawdziwej obfitości w naszych warzywnikach. Możemy zbierać owoce naszej pracy. U mnie dojrzał już groszek. Młode strąki będą spożywane na bieżąco, głównie przez dzieci na surowo. Bardziej dojrzały groszek trafi do zamrażarki. Możemy go wyłuskać lub zamrozić całe strąki groszku cukrowego. Pierwsze dojrzewają te położone najniżej. Zbiory można więc przeprowadzać stopniowo. Musimy jednak pamiętać, że groch nie lubi upałów, wtedy szybko przejrzewa. W przypadku bobu jako pierwsze również zrywamy strąki dojrzewające od dołu. Obrywamy te z wyrośniętymi, ale jeszcze miękkimi nasionami w środku. Nie należy zbytnio opóźniać zbioru bobu, gdyż w nasionach gromadzi się potem za dużo skrobi. Poza tym nie są już aż tak smaczne. Podobnie jak w przypadku grochu, możemy je mrozić. Mój ulubiony przepis na bób to lekko obgotowane nasiona podsmażone na maśle z czosnkiem i koperkiem. Marchew w moim warzywniku nie jest jeszcze w pełni wyrośnięta, ale zdecydowanie wymaga przerywki. Czekałam na to aż do teraz, ponieważ tej wielkości marchewki też są naszym smakołykiem. Trafiają na patelnię z masłem i odrobiną cukru. To wystarczy, żeby po kilku minutach mieć pyszną, miniaturową, glazurowaną marchewkę na szybko do obiadu. Cały czas na bieżąco zbieramy też cebulę z zielonym szczypiorem oraz sałatę. Możemy obrywać liście sałaty w miarę potrzeby, pozwalając roślinie rosnąć dalej. Gdy sałata osiągnie już pełną dojrzałość, wyrywamy ją całą. W jej miejsce możemy posadzić kolejną rozsadę tego warzywa lub wysiać kolejne nasiona. Siejąc sałatę mniej więcej co dwa tygodnie do końca lipca, będziemy mieli to warzywo pod ręką do października. A oprócz sałaty co jakiś czas możemy też wysiewać rzodkiewkę. W czerwcu warto już pomyśleć o poplonach. Poplonowa uprawa warzyw z rozsady wymaga trochę pracy, jednak korzyści są warte zachodu. Jeżeli chcemy się cieszyć smakiem wybranych świeżych warzyw jesienią, możemy teraz sięgnąć po nasiona kalarepy, brokuła, kalafiora, jarmużu czy endywii. W przeciwieństwie do rozsady wiosennej na przedplony, nasiona na poplony możemy wysiewać na rozsadniku gruntowym, a nie w inspekcie. Ja wiele warzyw uprawiam w donicach, dlatego rozsadnik także zrobię w jednej z nich. Po wysiewie utrzymujemy stałą wilgotność podłoża. Nie musimy jednak rozsadnika podlewać nadmiernie, by zachęcić rośliny do wykształcenia silnego systemu korzeniowego.
Nie każdy w warzywniku uprawia warzywa kapustne, ale uprawiających pomidory jest już wielu. Cały czas ich doglądamy. W przypadku wczesnych odmian możemy już zbierać pierwsze plony. U mnie pierwsze krzewy już plonują, gdy inne mają zaledwie dziesięć centymetrów wysokości. Mam nadzieję, że wszystkie zdążą dojrzeć. Cały czas dbamy o podlewanie i podwiązywanie tych roślin. W ciepłą i słoneczną pogodę rosną bardzo szybko. Zwracajmy więc też uwagę na usuwanie zbędnych pędów pojawiających się w kątach liści, potocznie nazywanych wilkami. Nie możemy dopuścić, by krzewy pomidorów zbytnio się zagęściły, ponieważ wpłynie to ujemnie na wielkość plonu. Od samego początku prowadzimy tylko jeden pęd lub najwyżej dwa, by roślina nie marnowała sił na tworzenie liści. Pozostałe więc usuwamy. Wyjątkiem dla mnie są pomidory koktajlowe, które są bardzo plenne. Tym odmianom pozwalam rosnąć swobodnie. Jeżeli na liściach pojawiają się niepokojące nas plamy czy przebarwienia lub gdy pogoda jest deszczowa i zdarzają się chłodne noce, można przeprowadzić oprysk prewencyjny, zapobiegający pojawieniu się chorób grzybowych. Może być to oprysk naturalnym preparatem na bazie lecytyny lub środkiem grzybobójczym zawierającym miedź w postaci tlenochlorku miedziowego. Może być to proszek lub zawiesina, którą rozcieńczamy w wodzie. Roztwór taki nanosimy na roślinę za pomocą opryskiwaczy ręcznych. Działanie tego preparatu polega na tym, że jony miedzi dostają się do zarodników grzybów chorobotwórczych, blokując ich kiełkowanie i dalszy rozwój. Jest on dopuszczony do stosowania w rolnictwie ekologicznym. W czerwcu nawadnianie warzywnika ciągle nabiera znaczenia. Niedobór wody może powodować zaburzenia we wzroście roślin. Po wąż lub konewkę sięgamy więc rano lub wieczorem. Jeżeli zmuszeni jesteśmy podlać rośliny w ciągu dnia, gdy na dodatek świeci słońce, pamiętajmy, aby zawsze dozować wodę od dołu i nie zraszać liści, bo mogłoby dojść do ich poparzenia. I to wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Ogród Warzywny.